Hoerwerden, mała, niepozorna wioska w północnych Niemczech. Na początku dwudziestego wieku życie płynęło tu spokojnie. Pola otaczały skromne, drewniane domy. Wiejski kościół był centrum życia społecznego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku mieszkało tu około czterystu osób, rolników, rzemieślników, ich rodzin. Mężczyźni pracowali od świtu do zmierzchu przy ziemi, kobiety dbały o dom, a dzieci bawiły się w lasach otaczających wioskę. Miejsce to było jak wiele innych na niemieckiej prowincji, nieznane światu, zapomniane przez historię. Ale właśnie tutaj miało wydarzyć się coś, co wstrząśnie lokalną społecznością na zawsze. Był chłodny październikowy poranek. Mgła pojawiła się nagle, początkowo delikatna, niemal niezauważalna. Ludzie myśleli, że to zwykła jesienna pora, wilgoć unosząca się z nad rzeki. Ale mgła szybko zaczęła gęstnieć, a jej kolor zmienił się na dziwnie czerwony, przypominający rdzę. Wtedy mieszkańcy po raz pierwszy poczuli coś niezwykłego. Powietrze stało się ciężkie, jakby zanieczyszczone czymś niewidzialnym. Czerwona mgła zaczęła przesuwać się w kierunku wioski, pochłaniając wszystko na swojej drodze. Przez jakiś czas ludzie stali w milczeniu, obserwując ten dziwny fenomen. Ale wkrótce stało się jasne, że to nie jest zwykłe zjawisko. Kilka osób postanowiło podejść bliżej, aby sprawdzić, co to za zjawisko. Ale mgła okazała się niebezpieczna. Ludzie zaczęli odczuwać ból w gardle, pieczenie oczu i skóry. Jeden z mężczyzn zakrył usta dłonią, próbując powstrzymać kaszel, ale upadł na ziemię, walcząc o oddech. Widziano, jak niektórzy próbowali wydostać się z mgły, ale ich ruchy były coraz wolniejsze. Coś w tej mgle było toksyczne, niebezpieczne. Pozostali mieszkańcy, widząc, co się dzieje, uciekli do swoich domów, zamykając okna i drzwi. Jednak czerwona mgła wciąż się zbliżała. Przez całą noc mgła otaczała wioskę. Poranne słońce nie przyniosło ulgi. Ci, którzy przetrwali noc, opowiadali później o dziwnych dźwiękach dochodzących z mgły, cichych szeptach, przypominających ludzkie głosy. Zniknęły zwierzęta, domy stały puste, a potem wszystko nagle ucichło. Kiedy mgła w końcu zniknęła, wioski już nie było. Została tylko spalona ziemia, jakby ktoś zdmuchnął życie z tego miejsca jednym ruchem ręki.
W ciągu kolejnych lat pojawiło się wiele teorii na temat tego, co wydarzyło się w Hoeerwerden. Niektórzy twierdzili, że była to próba nowej broni chemicznej. Inni, że mgła miała nadnaturalne pochodzenie, może była ostrzeżeniem, a może karą. Dziś po Hoeerwerden nie pozostał żaden ślad, a czerwonej mgły nigdy więcej nie widziano. Ale mieszkańcy okolicznych wiosek do dziś mówią, że w chłodne jesienne wieczory można poczuć w powietrzu ten dziwny, metaliczny zapach. Co sądzisz o tej historii? Napisz w komentarzu.